Trzeci zimowy rajd magurski z bazą w Gorlicach otwierał tegoroczny sezon rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski. Na starcie zjawiła się cała czołówka z aktualnym mistrzem kraju Leszkiem Kuzajem na czele, a także z wicemistrzami, czyli z Michałem Sołowowem i Michałem Bębenkiem.
Rajd jest kompletnie wywrócony. Nie podoba mi się, ponieważ w zeszłym roku naprawdę organizator zaproponował fantastyczną trasę. W tej chwili ją skrócił. Jeden odcinek idziemy 6 razy. To nic dobrego nie wróży dla nikogo.
Że przejeżdżanie 26 km 6 razy to nie jest rajd. Droga będzie zniszczona, znaczy zniszczona w tym sensie, że nie będzie na niej śniegu, ponieważ te auta odgarną śnieg. Po prostu rajdów zimą się nie powinno tak jeździć.
Ciężkie warunki, niestety niezbyt duża ilość śniegu. Dobrze, że w ogóle jest, także z tego się trzeba cieszyć. Ryzyko wzrasta zdecydowanie dla każdego zawodnika.
Kto ruszy do ataku już od początku sezonu Mistrzostw Polski? Czy będzie to Tomasz Kuchar, Paweł Dytko wracający po 5 latach przerwy, czy może kierowcy aut Super 2000 Maciej Lubiak i Tomasz Czopik?
Ten rajd jest piekielnie trudny na ten samochód. Jest to pierwszy start Fiata na śniegu, w ogóle w historii Fiata S2000 i mój pierwszy start tym autem, więc <clears throat> mam dużo pokory i dystansu do tego, to jest chyba najważniejsze.
Samochód jest bardzo wymagający i na razie chyba tak samo jak Maciek będziemy mieli duże, <laughs> wielkie oczy.
No nie ma co ukrywać, że jakiś stres mamy, bo no powrót jest na nawierzchnię śnieżne chyba po 5 latach. No zobaczymy, no warunki są trudne i to chyba dla wszystkich, nie tylko dla takich powracających jak ja.
No każdy myśli o najlepszym wyniku, prawda, ale zobaczymy. Tak naprawdę jest tylu zawodników, którzy mogą zrobić tutaj dobry wynik, że trudno prorokować. Zobaczymy, rajd jest długi.
Po rocznej przerwie do Mistrzostw Polski wrócił także rzeszowianin Grzegorz Grzyb, który wystartował Citroenem C2R2.
Pierwszy OS będzie dla nas również też pierwszym takim odcinkiem testowym i nauką w ogóle zapoznaniem się z tym autem w warunkach bojowych na śniegu. Ale oczekiwania są oczywiście wysokie, no bo przyjechaliśmy tutaj walczyć, nie przyjechaliśmy po to, żeby przegrać, to jest jasne. No a zobaczymy, wynik będzie na mecie.
Mistrz Polski Leszek Kuzaj, pilotowany w tym rajdzie przez Jarosława Barana, wyruszył na trasę z pierwszym numerem startowym.
6 right over crest, after crest 5, 5 minus left sharp,
Kuzaj zaczął ostrożnie, ale trzeba pamiętać, że pojechał w tym rajdzie nie w pełni sił po chorobie.
6 right sharp over jump 60, 6 minus left over crest sharp 80, slow on ice, 1 right at junction,
Na pierwszym OS-ie był dopiero siódmy, tracąc 20 sekund do najlepszego.
70, 4 plus left long.
Po drugim odcinku wspiął się na piąte miejsce, ale strata do lidera zwiększyła się o 4 sekundy. Wicemistrz kraju Michał Sołowow już na pierwszym OS-ie zwiedzał rowy i pobocza. W efekcie stracił minutę i 46 sekund.
Pierwszą pętlę ukończył na 17. miejscu. A bracia Bębenkowie, drudzy wicemistrzowie Polski z roku ubiegłego, także mieli nie najlepszy początek, choć ich strata wynikała po prostu z wolniejszej jazdy, a nie z przygód. Po dwóch pierwszych odcinkach rajdu magurskiego duet z Bochni zajmował 9. miejsce, 30 sekund za liderem. Maciej Lubiak we Fiacie Punto Super 2000 sprawiał zawód. Na pierwszym odcinku był dopiero 24, później awansował o 2 miejsca, ale do lidera po 26 km rajdu traci już prawie 2 minuty. Znacznie lepiej spisywał się za kierownicą Polo Super 2000 Tomasz Czopik. Krakowianin na pierwszym esie był czwarty, zaledwie 6 sekund za prowadzącym. Po drugim spadł jednak w klasyfikacji na 7. miejsce. Strata wzrosła do 36 sekund. A pierwszym liderem rajdu został Tomasz Kuchar. Wrocławianin wygrał pierwszy OS do spółki z ukraińskim kierowcą Władimirem Petrenko. Ale po drugim odcinku był już samodzielnym liderem, choć z minimalną przewagą zaledwie 0,7 sekundy. Sebastian Frycz początkowo jechał ostrożnie i po pierwszej pętli zimowego rajdu magurskiego zajmował 11. pozycję, tracąc do lidera ponad 50 sekund. Paweł Dytko, wracający do pełnego cyklu Mistrzostw Polski, pilotowany przez kuzyna Tomasza, już na pierwszym OS-ie pokazał, że trzeba go poważnie brać pod uwagę w końcowej klasyfikacji.
Szczyt prawy 4 gaz. Do lewy 5, 40. Lewy 3 plus przyciąć. Do przez szczyt prawy 4 gaz 70. Szczyt lewy 4 minus gaz, stuwa prostój, hamowanie, hamowanie, prawy.
Był trzeci, 12 sekund za Kucharem i Petrenką. Po drugim odcinku utrzymał to miejsce, choć strata nieco wzrosła do 15 sekund. Rewelacyjnie spisywał się Zbigniew Staniszewski, piąty po dwóch pierwszych odcinkach specjalnych.
A także wspominany już Ukrainiec Petrenko, który był tuż za prowadzącym Tomaszem Kucharem. Bardzo szybko podróżował także Jakub Wysocki, debiutant w Mistrzostwach Polski, jechał na 8. miejscu ze stratą 30 sekund do lidera. Grzegorz Grzyb z rzeszowskiego Motokaru w przednionapędowym Citroenie C2R2, 33 numer startowy, na pierwszym 20-kilometrowym odcinku uplasował się na 15. pozycji. Był jednocześnie drugi wśród kierowców aut napędzanych na jedną oś. Po drugim OS-ie załoga Grzyb-Madej traciła minutę i 37 sekund do lidera.
Bardzo trudne warunki, przynajmniej dla, nie wiem, dla nas chyba pierwszych załóg. Dużo miejsca odśnieżać. Ten długi OS, tak mniej więcej połowa procent już płynęła w tej chwili. I no była breja, było tak ślisko, że ja no, nie mogłem w ogóle trakcji złapać.
Im bliżej, im wcześniej się jedzie, tym gorzej, dlatego że strasznie dużo brei takiej pośniegowej, gdzie trzeba to odmieść i te samochody grzązną. Tutaj miałem problem trochę na tym ostatnim odcinku, gdzieś za szybko jednak, ale szczęśliwie wszystko ok, tam straciłem trochę czasu.
Nie mogę powiedzieć, żebym narzekał, no fajnie, pierwszy jest naprawdę super, myślałem, że będzie gorzej. Doszedłem Maćka, on jeszcze chyba się nie wjeździł. No, coś musimy z interkomem podziałać i będzie jeszcze lepiej. Fajnie mi się jedzie.
No, na razie jest super, ale pamiętajmy, że to była dopiero pierwsza mała pętla. Mamy jeszcze dzisiaj dwie takie same nocne. No i kolejne trzy jeszcze jutro, więc tak naprawdę ten rajd jest tak ciężki. Myślę, że do ostatniego metra, ostatniego odcinka specjalnego nie można być pewnym swojego miejsca.
Było parę przygód, parę takich pułapek, tak jak się obawiałem właśnie na niektórych hamowaniach, te błoto pośniegowe gdzieś wciąga na tej mazi, naprawdę nawet opona z kolcem nie za wiele pomaga. Także no, w paru miejscach, przynajmniej na początku odcinka troszkę się wystraszyłem i pewnie tam natraciłem na tej szerokiej partii, ale ogólnie no jest super. No.
A jest ślisko, muszę przyznać, jest trudno, ale jakby większą trudność sprawia nam sama jazda, bo ja jestem jeszcze nierozjeżdżony. Pierwszy rajd od półtora roku autem napędzany na przednią oś, troszkę mi jeszcze brakuje samemu do siebie, ale myślę, że wraz z przejechanymi kilometrami będzie coraz lepiej, coraz szybciej.
Druga i trzecia pętla rajdu przebiegała już po zachodzie słońca, co dodało swoistego uroku zmaganiom rajdowców. Leszek Kuzaj objął prowadzenie w rajdzie na trzecim OS-ie, ale na piątym wizyta w rowie kosztowała go stratę 12 minut, spadek na 35. miejsce i koniec marzeń o zwycięstwie. Michał Sołowow tymczasem odrabiał straty z pierwszych odcinków specjalnych i metę pierwszego etapu osiągnął na 9. pozycji, minutę i 22 sekundy za liderem.
Michał Bębenek także szedł w górę klasyfikacji. Po 6 OS-ach pierwszego dnia rajdu był już piąty, 42 sekundy za prowadzącym. Maciej Lubiak także awansował, ale dotarł tylko do 10. pozycji. Do lidera tracił ponad półtorej minuty. Tymczasem fantastycznie w Polo Super 2000 spisywał się Tomasz Czopik. Po piątym OS-ie wskoczył na drugie miejsce i już na nim został na mecie pierwszego etapu, tracąc do lidera niespełna 8 sekund. Prowadzenie w rajdzie po przygodzie Kuzaja odzyskał Tomasz Kuchar. Jego przewaga nad Czopikiem była jednak minimalna, ale to zapowiadało kapitalną walkę na drugim etapie. W górę klasyfikacji poszedł także Sebastian Frycz, szósty na mecie pierwszego dnia rajdu. Tempa nie zwalniał Paweł Dytko. Cały czas był trzeci i takie miejsce zajmował na końcu pierwszego etapu. Do Kuchara tracił niewiele ponad 10 sekund. Zbigniew Staniszewski jechał na wysokim czwartym miejscu, a Ukrainiec Petrenko wypadł z trasy i stracił kilkadziesiąt sekund. O wysokim miejscu mógł zapomnieć. Po pierwszym etapie był 13. Wciąż bardzo szybko jechał Jakub Wysocki, ósmy na mecie pierwszego etapu. Przygody nie omijały niestety Grzegorza Grzyba. Rzeszowianin po krótkiej, ale kosztownej w stracone sekundy wizycie w rowie zameldował się na mecie szóstego odcinka specjalnego na 17. miejscu w generalce i trzecim w tak zwanej ośce.
Na początku było nieźle, no później popełniłem sporo błędów, niestety. Na najdłuższym OS-ie, na drugim przejeździe dwa razy siedziałem w zaspie, ale powiedzmy na krótko. Na ostatnim już przejeździe niestety na długo, na ponad minutę, także troszeczkę mamy straty, ale tak poza tym to auto bez zarzutu, rajd naprawdę bardzo fajny, no szkoda tylko naszych troszkę błędów.
Widać, że Leszkowi podnieśliśmy trochę ciśnienie, taki był plan, no i nie wytrzymał, gdzieś tam wypadł poza drogę. Natomiast chciałem nawiązać jeszcze do tego, że my też mieliśmy problem. Jeszcze przed tym miejscem, gdzie Leszek wypadł, złapaliśmy kapcia. I tak naprawdę, gdybyśmy tego kapcia złapali dużo wcześniej, byśmy stracili dużo, dużo czasu, bylibyśmy gdzieś daleko z tyłu.
Gdyby ktoś nam dawał przed rajdem, że będziemy po pierwszym dniu 9 sekund do zwycięzcy, no to brałbym w ciemno. No, udało nam się jakoś nie popełnić większego błędu, było może parę sytuacji podbramkowych, no ale na tak śliskim rajdzie, no to chyba wszyscy mieli takie przygody.
Nie przypuszczałem, że tak mi się będzie świetnie jechało. Na testach nie wyglądało to najlepiej, ale po prostu tak mi spasowało od razu od pierwszego odcinka, jazda tym samochodem spasowała mi, że no chyba widać, że jest wszystko co trzeba, a wierzcie mi, jadę jeszcze z dużym zapasem. No.
W nocy z piątku na sobotę w rejonie Magury Małastowskiej spadło trochę świeżego śniegu, ale wzrosła temperatura i na trasie rajdu szybko zaczęły się tworzyć kolejny, co nie ułatwiało rywalizacji kierowcom. Jako pierwszy wyruszył Michał Sołowow, dziewiąty po pierwszym etapie, ale korzystający z przywileju priorytetu.
Kielczanina omijały już przygody podobne do tej z pierwszego dnia, gdy dwukrotnie był poza trasą i dzięki temu szybko awansował. Po siódmym OS-ie był ósmy, a po ósmym siódmy. Do lidera tracił minutę i 42 sekundy. Drugi pojawił się Leszek Kuzaj, także dzięki tak zwanemu priorytetowi. Mistrz Polski miał sporą stratę czasową i nie pozostawało mu nic innego jak wygrywać OS-y i zdobyć jeden punkt za najwięcej zwycięstw na próbach. Ten cel Kuzaj realizował z żelazną konsekwencją.
2 minus, 4 minus right over crest medium, 6 minus left sharp, and caution 4 right sharp over crest, and 6 left medium 70.